Ajax Amsterdam, Manchester United, AS Roma i Legia Warszawa. To nie skład grupy Ligi Mistrzów, ale zaledwie część zespołów, które w weekend rywalizowały w Warszawie. Przy Łazienkowskiej odbył się kolejny już Legia Cup.
10. edycja tego turnieju, natomiast jest to wyjątkowy turniej nie tylko ze względu, że jubileuszowy, ale również dlatego, że mamy wyjątkowych gości, wyjątkowe drużyny. W tym roku udało się zgromadzić tutaj chyba najlepsze drużyny z całej Europy.
No bardzo fajnie i poziom bardzo wysoki, więc to nie tylko nazwy klubów, ale naprawdę dobrzy piłkarze mali.
Looks fantastic. We're really impressed with the bubble. The pitches are great. Everything's functioning very well. Everything's very organised. So yeah, we're having a great time.
A najzdolniejsi dziesięciolatkowie na Starym Kontynencie w każdym spotkaniu prezentowali umiejętności, których pozazdrościć mogliby nawet sporo starsi piłkarze. Przy Łazienkowskiej kilkuset kibiców mogło zobaczyć sól sportu. Na boisku nie brakowało łez po porażkach, ale i wybuchów radości, okrzyków i tańców.
We live it and we like it. We like that what we do. And if you show it to the kids, then they play with a good feeling and they can play on the highest level. They only play on the highest level when they're feeling good.
Podczas Legia Cup poziom nie tylko ten sportowy, ale i organizacyjny chwalili wszyscy trenerzy europejskich klubów.
L'organizzazione è veramente ottima perché ci siamo trovati bene, siamo seguiti, organizzatori, traduttori, quindi perfetto, tutto bene, perfetto. Veramente una bella manifestazione, un bel torneo e Varsavia, che dire, è una bellissima città. Adesso in questi giorni abbiamo girato anche col bus, insomma abbiamo visto che è una bella, veramente una bella città.
Yeah, I'm very satisfied with the organization. We're very happy that they invited us. Yeah, Ajax is of course a big name in Europe, but yeah, everything is arranged very well. What I said, the hotel, the other teams are on a high level. The time of the games is very good, so everything is yeah, perfectly.
Zmagania dziesięciolatków oglądali podczas Legia Cup piłkarze pierwszego zespołu wojskowych, w tym wychowanek Akademii Piłkarskiej Legii Warszawa Konrad Jałocha.
Jest naprawdę mega sprawa, że rodzice starają się, żeby te dzieci gdzieś się rozwijały, tak, i wykorzystywały swój potencjał, który na pewno w każdym drzemie, tylko trzeba go pobudzić i może być naprawdę nie jeden następca w Legii, może nawet w innych klubach zagranicznych.
Jubileuszowy 10. Legia Cup wygrali piłkarze Tottenhamu. Zawodnicy Legii zakończyli turniej na 9. miejscu.
Jeśli chodzi o kluby najlepsze europejskie, to już nam pokazały pewne braki. Na tym będziemy pracowali, ale to jest super impreza i sportowo, i organizacyjnie, i integracyjnie także.